Dzisiaj będziemy grać w Minecrafta. Jestem już taki wystakowany. Tutaj mamy ogólnie, tu mam taką altankę, na której przepalamy ogólnie jedzenie i takie inne. Tutaj teraz robię jakieś koleżanka leżaki. Tutaj się robią farmy. Tutaj ogniska mamy kolejne trzy. O, uważaj. Ząbek cię bije.
A, dobra, trudno, niech mnie zabije. Przeżyję.
Czekaj. Ej, użyję. Patrzcie, widzowie, użyjemy na niego tego trapa. No piesek, chodź, chodź, chodź. Jesteś grzeczny przecież.
Nie chce mi się tego nagrywać.
Chodź, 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 chodź. <laughs> Strapowałem zombie. S, S, S.